Ministerstwo Zdrowia podaje dzienny raport epidemii otyłości i chorób krążenia. Dziś z tego powodu zmarły kolejne 464 osoby. Najmłodsza z ofiar miała zaledwie 30 lat i nie miała chorób współistniejących. Szybko rośnie też liczba osób z otyłością, która prowadzi do śmierci. Niestety lekarskie zalecenia ciągle są ignorowane. Rośnie też liczba otyłosceptyków.
Wśród dzisiejszych zgonów najwięcej jest ofiar zawałów serca, informuje Ministerstwo Zdrowia. Są to osoby w różnym wieku, przeważają mężczyźni. Tylko w tym roku epidemia otyłości i chorób krążenia zabiła już ponad 80 tysięcy Polaków. To tak, jakby z mapy kraju zniknęło całe miasto, na przykład Jelenia Góra. Dramatycznie wyglądają też statystyki osób z otyłością. Na tę chorobę cierpi już co piąta Polka i co czwarty Polak. Niestety nie pomagają zalecenia lekarzy i specjalistów. Wielu chorych wciąż nie wierzy w bezpośredni związek jakości i ilości przyjmowanych pokarmów z otyłością i chorobami, nowotworami czy właśnie chorobami krążenia. Ruch otyłosceptyków ma się dobrze i sprawia, że w całym kraju rozwijają się sieci fast foodów, rośnie spożycie przetworzonych potraw nasyconych cukrem i tłuszczem i alkoholu. Ilu Polaków dziś zabije epidemia? Najnowszy raport już jutro w wiadomościach.